Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejna środa przed nami. Ja się nazywam Anna Milewska, dla tych, co mnie nie znają, pierwszy raz widzą. Jest to live prosto z Hiszpanii o rynku nieruchomości w Hiszpanii, ale nie tylko. Łączę rynek nieruchomości z bardzo ważnymi aspektami, ważnymi właśnie dla Ciebie, dlatego że opiekuję się wyłącznie kupującymi z Polski. Wiem, jakie są różnice, wiem, czego oczekuję, co Cię może w Hiszpanii rozczarować i o tym to mówię. A dzisiaj powiem Wam o dwóch to ważnych aspektach rynku nieruchomości pod względem rynku wtórnego i pierwotnego. Po pierwsze to porównamy te dwa rynki, co tutaj Cię może rozczarować, co Cię może pozytywnie zaskoczyć. Potem powiemy o dokumentach, jakie są ważne od dewelopera czy od agencji, tak, kupując nieruchomość od dewelopera, tak, to nową wybudowaną, czy nieruchomość, którą kupujemy już, która jest w użytku. I kolejna sprawa, porozmawiamy sobie, ile to wszystko kosztuje, tak? Ile kosztuje, od jakich cen można inwestować w Hiszpanii. Tak jak już powiedziałam, co Cię może pozytywnie, pozytywnie, pozytywnie zaskoczyć, co jest miłego w Hiszpanii. Tak, jeśli chodzi o rynek to pierwotny. Hiszpanie są to wygodni. Oni dbają o nas i jest wszystko przygotowane. Żadne gładzie, żadne ściany, żadne kolory płytek, kładzenie, tak, przystosowanie pod nas. To nas w ogóle nie interesuje. To jest temat w Polsce, tak się robi, owszem. Standardy hiszpańskie są inne, nieruchomość jest gotowa, oczywiście wcześniej z Tobą przedyskutowana i najlepiej na piśmie spisane, tak, co chcemy, jakie kolory, to jakie płytki. Oczywiście deweloper może zrobić to, co my chcemy, nie ma problemu, ale trzeba się porozmawiać i dogadać, ale on ma swoje, tak, kilka projektów do wyboru, tak, takim projektem idziemy, czy takim sobie jest do wybrania, do przedyskutowania, ale są wyposażone łazienki, kuchnia zazwyczaj też jest, sprzęt AGD, są wejścia to na lampy, to wszystko zależy od dewelopera. I jeden to daje tak sprzęt AGD, drugi wyposaża łazienkę. Są tacy, co robią wszystko, ale na pewno to mamy ściany, mamy wyjścia na elektrykę zrobione, to na lampy możemy wieszać, tak, to mamy gotową nieruchomość, nie musimy myśleć o ekipie remontowej, żeby to wszystko do stanu takiego mieszkalnego przystosować, tak. Mamy taki stan mieszkalny, możemy wejść, mieszkać, zamówić sobie kanapę albo deweloper nam ze swojej firmy współpracującej z meblami i kupimy cały segment to mebli, wyposażenie od dewelopera. Ale możemy też sobie sami zamówić, tak nie ma problemu, przyjeżdżamy z walizkami i możemy już zamieszkać w naszym apartamencie, tak? Nie ma tak, że musimy go przystosowywać. Oczywiście możemy potem projektanta, co dla nas pasuje, tak, ale to już jest inny poziom, tak? Pod klucz to mamy w takim sensie, że możemy tu zamieszkać, tak? Więc tak lampę przykręcimy, zaświecimy. Nie jest tak, że w jakimś tam stanie, który trzeba do stanu używalności przystosować. To jest to bardzo, bardzo miłe zaskoczenie i bardzo miłe, tym bardziej, że deweloperzy wiedzą, że bardzo dużo ludzi, którzy kupują nieruchomości, to są inwestorzy zagraniczni, więc dla nich to by było kolejne utrudnienie, tak? Więc macie wszystko to gotowe w Hiszpanii, więc ten koszt trzeba sobie wliczyć, który w Polsce myślicie, że musicie tak przystosować, możecie sobie wliczyć w cenę, to jest gotowa to nieruchomość. Natomiast o rynek wtórny, zaczęłam od rynku pierwotnego, bo on jest przyjemny, to wy się zaskoczycie. Natomiast rynek wtórny może Was rozczarować, bo patrząc w Polsce po serwisach, tak oglądając nieruchomość z rynku wtórnego, no one są naprawdę bardzo przyjemne i niewiele czasami odbiegają od stanu deweloperskiego, tak, który kupujemy. Naprawdę jest bardzo ogrom osób specjalizujących się w przygotowaniu tych nieruchomości, żeby je przygotować do stanu takiego, do zakupu przyciągającego. Hiszpanie o to nie dbają. Niestety o to nie dbają. To też indywidualna kwestia, bo są nieruchomości, które są tak już w wyższej cenie i wtedy wiadomo, tam jest przyjemnie, tak? Ale jeśli mówimy o takich nieruchomościach, nawet spokojnie możemy powiedzieć do 200 tysięcy, to większość Was rozczaruje, tak? Że tam jest coś tak zostawione, jakby ktoś mieszkał i te meble, tak? A już w ogóle do 100 tysięcy to jest po prostu 90% to nieruchomości hiszpańskie. To są ich nieruchomości wakacyjne, tak? Tak sobie mieszkali, tu bywali tam przez jakiś tam okres kilku tygodni w sezonie letnim i mieszkali w Madrycie, w Bilbao, w innej części Hiszpanii, tak? Więc jakoś nie inwestowali. Hiszpanie tak żyją to na mieście. Nawet jak mają swoje nieruchomości, które tu mieszkali, je oddają, bo się gdzieś coś innego kupują, się przeprowadzają, to też Polacy tak, my mieszkamy w nieruchomościach własnych, Hiszpanie z reguły to wynajmują, żyją na mieście, więc do tego takiej wagi nie przywiązują.
To trzeba wiedzieć, więc te meble czasami są takie z mebla z drzewa sosnowego, takie w stylu babcinym i to takiej, to babci, to już raczej to niektórych, to prababci. Więc tak to wygląda. Tak, te łazienki też no, są takie no, 80., 90. to lata w Polsce. I natomiast nie można na to patrzeć, nie można, ojejku, jak to wygląda, no nie tego oczekiwałam, sobie wyobrażałam to inaczej, tak, że to wszystko już pode mnie zrobione. To jest rynek wtórny w Hiszpanii. Takie są, no takie standardy utworzyli tak z tych różnych okoliczności, o których Wam powiedziałam, Hiszpanie. Natomiast musicie wiedzieć, że płacicie za widok, za okolice, za miejsce, za Hiszpanię, tak. No i tak to jest, tak? Ale nie ma problemu, przyjeżdża firma, wszystko zabiera, tak? I można sobie urządzić jak się chce nieruchomość, tak? Bo ona czasami wymaga, czasami remontu to nie wymaga. To zależy od to celu waszego. Jeśli dla siebie, to pewnie tak chcecie przystosować pod siebie ten standard, podnieść. Jeśli inwestycyjna, to niekonieczne to jest. To jest wszystko z każdą nieruchomością do przedyskutowania, tak, bo zależy od waszych celów, możliwości finansowania, tak, do dalszego inwestowania, podniesienia standardu i oczywiście od tego, co jest dookoła, jakie są standardy nieruchomości, tak, czy chcę podwyższyć, czy nie chcę, w jaką grupę, do jakiej grupy docelowej chcę tą nieruchomość, tak, więc to zależy, ale można niewielkim kosztem, jest IKEA, są różne sklepy, tak, można doposażyć, można sobie, tak, czasami te panie, które zajmują się urządzeniem w Polsce, one wiedzą, że kilka drobiazgów, kilka małych mebli, tak, i ta nieruchomość już zupełnie inaczej wygląda i przyciąga, tak. No Hiszpanie przy zakupie jak, tak w ten sposób to nie myślą, tak, chcą sprzedać. Jest dużo też inwestorów, tak, kupujących, jest Hiszpania, więc w ten sposób tak to wygląda. Przechodzę do ważnego aspektu, to dokumenty. Na to najbardziej powinniśmy zwracać uwagę, co na rynku wtórnym, co na rynku pierwotnym powinniśmy to wymagać. Czy od agencji, czy od właściciela, czy od dewelopera, w zależności z kim rozmawiamy, z kim prowadzimy te rozmowy, tak, od kogo kupujemy, tak. Ale powinniśmy, zanim cokolwiek podpiszemy, czy w agencji, czy u dewelopera, powinniśmy dostać wszystko to na piśmie, sprawdzić dokumenty. Nie można wpłacać i nie sprawdzając to nieruchomości. Więc to trzeba wszystko odpowiednio przygotować i poczekać, tak? Bo w Hiszpanii jednak jest trochę inaczej to wygląda. W Polsce wszystko jest na wczoraj, My mamy inną kulturę biznesową, inną mentalność, Hiszpanie inną, ale trzeba ich prosić, nie wpłacać, poczekać, tak, chcę kupić, owszem, jestem zainteresowany, tak. Wiem, że jest dużo kupujących, bo powiedzą za chwilę, no tutaj jest tyle i tyle, ale ja jestem z tych osób, które chcą bezpiecznie kupić, ja chcę dostać dokumenty, tak. I teraz co jest potrzebne? Na pewno segunda ocupación, czyli to jest takie zezwolenie to na zamieszkanie, że nieruchomość jest przystosowana do zamieszkania, to na rynku wtórnym, tak? Primera ocupación u dewelopera, tak? Dodatkowo oczywiście wszystkie dokumenty, pozwolenia od dewelopera to na budowę, cały to projekt budowy, projekt katastralny, gdzie się mieści ta nieruchomość, czy to faktycznie ta, czy metry tego, co kupuję, odpowiadają to temu, co ja mam tutaj zapisane, gwarancje bankowe deweloper musi nam, czy on kredytuje z własnych środków, czy finansuje się kredytem, tak? Powinniśmy to wszystko wiedzieć, zanim wpłacamy pieniądze, tak? Bo to są bardzo ważne aspekty. Na rynku wtórnym jest sprawa tak prostsza, bo wymagam oczywiście certyfikatu energii elektrycznej, to w obu przypadkach, tak? To w Polsce teraz ta sprawa wybrzmiewa, natomiast w Hiszpanii jest to od bardzo, bardzo dawna. To trzeba przedstawić, dokumenty sprzedającego, tak, wszystkie, czy jest obcokrajowcem, czy jest Hiszpanem, tak, w sensie takim, czy rezydencję podatkową ma w Hiszpanii, czy poza, to też jest bardzo ważne, tak, czy nieruchomość jest spłacona, czy jeszcze jest na nim hipoteka, bo wtedy trzeba od razu przy zakupie tą hipotekę zlikwidować, to podzielić to płatność, co idzie tutaj, co idzie tutaj. Oczywiście my tym zarządzamy, opiekując się Wami, sprawdzamy wszystko dokładnie, wszystkie dokumenty, tak, mamy taką całą listę dokumentów i czego potrzebujemy, tak, oczywiście tak, podstawowy dokument, który pominęłam, to oczywiście, że wyciąg z ksiąg wieczystych i to nota simple, to jest podstawowy to dokument, tak, ale tak samo szereg innych dokumentów, bo może już wiecie, tak, ktoś Wam pokaże, tak, i powiecie, o, nota simple, tak, ale tu musi być jeszcze więcej, cała lista dokumentów, żeby sprawdzić. Na rynku wtórnym też jest bardzo ważna licencja turystyczna. To trzeba wiedzieć, to trzeba sprawdzić, to nie ma na słowo, że ktoś powie, że tu będzie, że tu można, czy nie można wynajmować, tak? To trzeba zweryfikować z urzędem miejskim, gdzie się kupuje to nieruchomość. To jest bardzo ważny aspekt, bo to potem, czy możemy wynajmować, czy nie możemy to wynajmować. Czasami tak, tak, bez problemu można, tak, a potem okazuje się, że jednak to nie można. I potem jest problem, żeby tą sprawę to rozwiązać, bo oczywiście to wszystko zależy od Urzędu Miasta I wcale swojej decyzji to może to nie zmienić, bo taki jest plan zagospodarowania, że tutaj na tych ulicach wynajmujemy i pozwalamy, tak oczywiście, ale tutaj już nie i pana czy pani nieruchomość to nie dostanie tej licencji. To wszystko są sprawy, są czynniki, są ważne kwestie, które należy sprawdzić przed podpisem, przed wpłacaniem pieniędzy wcześniej. Wcześniej to trzeba wszystko przygotować, tak? Bardzo ważne też jest sprawdzić wszystkie instalacje, jak to wygląda ta nieruchomość, tak? Jeśli chodzi o rynek wtórny, my pracujemy z architektem, którego prosimy sprawdzenie stanu wilgoci, tak? Sprawdzenie instalacji, sprawdzenie, w jakim stanie to budynek jest, jak to wygląda, tak? On wydaje ekspertyzę, tak? I wiemy, czasami jest tak, że już wiadomo, właściciel się nie zgadza na architekta, to też tak bywa, też takie, że tak powiem, przygody to mieliśmy. No i wtedy dziękujemy, bo nie wchodzimy w taki temat, no bo dobrze, chcesz sprzedać, ale co, nie zgadzasz się na sprawdzenie? Znaczy, że dziękujemy, bo nasz czas jest oszczędzony, idziemy dalej. Nieruchomości to jest wiele, nie można powiedzieć, że tego to brakuje, jest wiele nieruchomości, tak, więc jak nie ta, to inna, a gorzej po prostu potem w problem wejść, tak, bo tak jak w problem wejdziemy czy z architektem i nie pozwolą nam sprawdzić, tak, a są pewne rzeczy, bo to nie chodzi, że w każdym wypadku teraz brać architekta i doszczętnie wszystko sprawdzać, ale jak już coś przeczuwamy, coś jest to nie tak, coś widzimy, tak, jakieś pęknięcia, widzimy jakieś, że wilgoć, coś nieciekawie czujemy, tak, to są sygnały, żeby wezwać architekta i on sprawdza. I wtedy nie wchodzimy w taki temat, bo potem okaże się, że te czynniki to wcale tak łatwo to nie będzie i kosztownie to je usunąć, albo może i nie, tak jak na przykład z licencją, tak? Więc to wszystko jest do sprawdzenia. Jeśli chodzi o deweloperów, tak samo trzeba, to nie jest tak, że tylko tyle jest tutaj tego i deweloper dyktuje warunki. Oczywiście, że dyktują tak, bo są dużym biznesem, ale tych deweloperów jest bardzo wiele, tak? Możemy sobie wybrać, co nam odpowiada i to rozmawiać. Ja wiem, że wy jako kupujący, jako osoba jest ciężko, dlatego my jako firma już mamy wypracowane te rozmowy oparte o kulturę biznesową, tak, o mentalność, znamy, współpracujemy od lat. Nasi klienci mają specjalne traktowanie, oni wiedzą, że muszą nam bardzo szybko wysyłać te dokumenty, że czekamy, że nie odstąpimy, tak, że nam zależy na nieruchomości, więc tak sprawdzamy tak wszystko i I jest wszystko, wszystko do sprawdzenia, a Wam samemu to wiem, że trudniej to może być, tak? A czasami też emocje dojdą, bo chcemy, bo tutaj mówią, bo tutaj już Norwedzy przyjeżdżają, za chwilę oglądają Szwedzi, tak? I oni od razu, tutaj deweloper nam mówi, proszę się spieszyć, bo tutaj się już rezerwują. I może, bo wiem, że tak jest, i może Wam trudniej. Dlatego chodzi o to bezpieczeństwo. Tego bezpieczeństwa jest nie widać, tak? No bo bezpieczeństwo wtedy czujemy, jak są problemy, nie? To jego zabrakło, wiemy. Ale jak wszystko jest ok, to nie czujemy tego bezpieczeństwa. A to bezpieczeństwo daje nam komfort, że się nie stresujemy, że jesteśmy zaopiekowani, że jest prawnik, adwokat, który nas reprezentuje, który sprawdza wszystkie te dokumenty. Ale dobrze, to Wam powiedziałam, jak to wygląda i ile to wszystko kosztuje, jakie są ceny. Jeśli chodzi o rynek wtórny, to od 50-60 tysięcy, 50 to mówię studio, i to już nie tak blisko przy morzu, tak? 60-70 tysięcy, to już dwie sypialnie plus salon, tak? Z tarasem, mieszkanie powiedzmy w Torrevieja, tam są najtańsze nieruchomości, około tam 500-700 metrów od morza, tak? Spokojnie, spokojnie to można zakupić. Oczywiście w takim stanie, jak ja powiedziałam, wyposażenie, tak? Ale to wszystko to można zmienić. I ja zawsze pięknie lubię popatrzeć, jak właśnie świetnie, właśnie bardzo atrakcyjnie zmieniacie te nieruchomości. Wyglądało to tak, a wygląda to teraz. Też właśnie, no, nawet nie zatrudniając, nie angażując w to projektanta, tak, tylko kilka drobnych szczegółów, tak, niedużym nakładem finansowym i te nieruchomości zyskują naprawdę, naprawdę to nowy wygląd i przyciągają turystów, tak, ale to trzeba wiedzieć, tak, i takie są ceny. Oczywiście potem każde 10 tysięcy dają 20 tysięcy do nieruchomości. Mamy więcej przestrzeni, mamy lepszą lokalizację, mamy bliżej morza, tak? Od 100 tysięcy z widokiem to na morze, okej, ale do remontu, powiedzmy to szczerze, tak? To są nieruchomości to do remontu i na pewno Torrevieja tutaj, ta okolica, Costa Blanca Północna, takie nieruchomości to się jest wyższa cena, to nawet do remontu, no bo w Hiszpanii płaci się za widok, za miejsce, a nie to za to, co mamy w środku, za lokalizację i za stan to nieruchomości. Tak to wygląda. Natomiast rynek pierwotny zaczyna się minimum 250 tysięcy, Costa Blanca Północna powiem 300, 350, tak, to są takie ceny, no bo rynek pierwotny nie o to chodzi, żeby coś kupić to z dala od morza, 3 kilometry, tak, bo można też kupić 3-4 kilometry. Są też nieruchomości około tam 200 tysięcy, to rynek pierwotny, ale tutaj Costa Blanca Południowa.
Natomiast jeśli myślimy o standardzie takim deweloperskim i przy morzu blisko, to na tyle, że powiedzmy do kilometra, tak, w dobrym miasteczku, to te ceny o 250 tysięcy w górę. Z widokiem na morze 300, 400 tysięcy i jeszcze więcej, tak. Ta górna granica to nie zna, tak, bo to zależy, czy jest apartament, czy jest zależna willa, tak. To wszystko potem to naszą cenę dyktuje, zależy od dewelopera, czy specjalizuje się tylko w apartamentach. Są też deweloperzy, którzy budują to willę, tak, i wtedy z działką kupujemy, więc to już mówimy o inwestycjach to za kilka milionów, tak. Wszystko zależy, czego oczekujemy, jaką wizję mamy na Hiszpanii, jaki mamy budżet i po co to nam ta nieruchomość. To jest podstawowe to nasze pytanie na konsultację, po co nieruchomość w Hiszpanii, więc jak usłyszymy już ten cel, jakąś wizję, to potrafimy wtedy powiedzieć, jaki budżet jest potrzebny i co możemy osiągnąć, tak, jak ten cel zrealizować. Więc tak to, moi drodzy, to Wam powiedziałam najważniejsze kwestie. Jestem też otwarta to na Wasze pytania, na Wasze komentarze, jaki temat, o czym chcecie porozmawiać, to na kolejnym live'ie, bo to też chcę, żeby były to dla Was spotkania. A za dzisiejsze spotkanie Wam serdecznie to dziękuję. Ja już będę kończyła, tak, bo dalsi moi klienci i notariusz, tak, to czekają, tak. Mamy bardzo pracowity okres, początek roku to naprawdę, a jeszcze to wiosna, a wiosna zawsze jest takim okresem, gdzie jest ciepło, przyjemnie, chcecie już tego słońca, zima w Polsce się przedłuża, więc wtedy przyjeżdżacie to do nas na rekonesansę. Nam zostały w lutym, w marcu ostatnie wolne terminy, bo my pracujemy z czasem, tak, nie jesteśmy ogromną firmą, pracujemy na jakości. Jeśli chcecie zarezerwować, jeśli chcecie, tak, że macie gdzieś tam 3 dni, 4 dni w kalendarzu to wolne, to skontaktujcie się z nami i zaplanujemy to dla Was taki rekonesans, tak, żebyście jak najbardziej poznali Hiszpanię, nieruchomości, tak. Także tak, nie przedłużam już dłużej, czekam na Was już na kolejną środę. Pozdrawiam Was serdecznie i dziękuję.